No i zaczynamy składać deka. Tutaj poobcinam karty, które nie są w moim kolorze i którymi na pewno nie chcę grać, no to nie będę dwiema sztukami Spare Supplies grał. Myślę, że można już zdecydować, że nie będę grał. Kleryków mam czterech i myślę, że część będzie do obcięcia i no to nie jest to karta do mojej talii na pewno. No czterech plus Packbeasta, tak, ale wciąż. No dobra, no i tak naprawdę bardzo dużo kart jest w moich kolorach i tu trzeba po prostu to poważniej rozważyć, co ja chcę tutaj robić. No tak teraz no żałuję częściowo, że tego Field Research w żadnym momencie się nie przechwyciło, bo jak na to, że gram niebieskim, no to nie mam za bardzo takiego twardego ciągnięcia kart, ale no ten Blood Price wątpię, żebym i tak chciał tym grać. No z tego powodu mogę jedną sztukę Spare Supplies zostawić, ale rozważę to jeszcze, niekoniecznie tak zrobię. Ale no mam jakieś tam warunkowe drawowanie kart, tak? I to jest w postaci tego, tylko to jest full party, więc tutaj Packbeast jest moim jedynym wojownikiem. To miało właśnie sens wzięcie tego Packbeasta, że przynajmniej mam teoretyczną szansę na full party. Mam sporo wizardów, mam siedmiu rogów. No bo Packbeasta wziąłem zamiast Subtle Strike'a, który jest bardzo dobrą kartą, ale właśnie to party jest dość ważne. No i tych kleryków też to jest powód, żeby nie obcinać mimo wszystko, mimo że mam tylko czterech, mimo że mam czterech i z tego ten jest fajny bardzo, ten jest średniacki, ale oni są dobrzy, jeżeli naprawdę sporo mam kart gainujących życie. Jeśli nie, to są znowu średni i tu jest ten problem, bo ja gainuję życie chyba tylko z dwóch kart. To jest Mind Draina I tego właśnie. No i tak, i to jest niestety tylko tyle. To nie cieszy, no ale chyba nie chcę obcinać mimo wszystko critów z typem party. Drana's Silencer też jakoś tam dużo lepiej działa. No i zobaczymy, czy to się opłaci. No po prostu takie podejście do tematu, że gram takimi kartami, które nie są za szczególne po to, żeby to party lepiej działało, no ale mam trochę tego. Tu nie dość, że jest tańsze, to jeszcze właśnie dzięki temu, że mam typy party, to jest większa szansa, że rzeczywiście dwa crity zreanimuję, to rzucając. Reanimowanie takich Drana's Silencerów jest całkiem fajne, bo to oni nawet jak wtedy jakiś -1, -1 czy -2, -2 robią, to jest mocny target do reanimacji, tak? Jeżeli to po prostu i tak z jednej karty reanimuję dwie i nawet coś małego zdejmę, to to jest mocne zagranie. To mogę się zastanowić, czy nie obciąć. Oni no, nie podobają mi się za szczególnie, ale to są rogi i znowu tak nie specjalnie mi się chce obcinać. Zobaczę, czy nie będę zmuszony, ale na razie nie chcę. No to też jest fajne, że to jest jakiś lord rogów, tak? Daje +1, +0, więc znowu rogi trochę zyskują i Drana's Silencer i ci. Ten patrzy na to, czy gram rogami, dostaje deathtoucha i się robi ciekawszy sporo. No i tutaj tych drugoturowych dropów zebrałem już sporo, tak naprawdę. To tak. To jest jeden, którym chcę grać, dwóch, trzech, czterech, pięciu, sześciu. To jest bardzo dużo nawet, tak? Więc granie tymi mnie nie bawi, no zdecydowanie. Jak mam 6 drugoturowych dropów. No w tym momencie mam 17 kreatur i to jest chyba 5, 12, 16 ma te typy party i jest jeden beast, to jest ten, który też ma typy party, więc już jak nie chcę obcinać nic z typami party, to powinienem obciąć 9 non-critów.
I tak, czas policzyć kickery. Tu mam jeden, który i tak jak gram tą masową reanimacją, to nie szczególnie mi się chce grać drugim takim efektem, który jest znacznie gorszy, czy efektem jakiegoś tam wracania z grobu. Tu na rękę, taniej na rękę, a tu raczej drożej, ale to też zależy, bo tak naprawdę czasem mogę to zagrać za 3 mana i wrócić dwa krity do gry, a tutaj musiałbym 4 mana płacić za wrócenie dwóch na rękę, więc no to Blood Beckoning to grałbym chyba tylko dlatego, że Roost of Drakes jest i ten Roost of Drakes rozważam obcięcie, więc mam poza tym jednego kickera, drugiego, Into the Roil raczej wolałbym nie obcinać, trzeciego. No i tak, no 3 to nie jest tak aż mało, no ale to nie jest jakiś build around, to jest jakiś za drogi Drake, który, czyli za 4 ma na 2 na 2 latacz, który czasem się zdubluje i wtedy jest fajny deal, ale nie tak często, więc może jednak obetniemy to i obetniemy to. Into the Roil i tego nie chcę obcinać. Myślę, że można obciąć jednego landa, bo to no jest wizard, ale taki, którego lepiej liczyć jako landa. A jak mam wystarczająco dużo landów, to wtedy się jakoś tam cieszę, że mogę Krita z typem party zagrać. No bo ja mam tyle remowalu i Into the Roil też raczej nie chcę obcinać, że tu będę miał problem z obcinaniem czegoś. Anticognition, jak mam dużo remowalu, to mnie jakoś nie przekonuje. To można się zastanowić, na ile realistyczne będzie to przemielenie przeciwnika. Szczególnie, że Mind Drain też rozważam obcięcie. Wprawdzie oni się robią już naprawdę słabi wtedy. No ale nie wiem, czy dla nich no to są jakieś tam kritki, które wspierają, są za słabe jak na to, co same robią i wspierają tę synergię party, ale Mind Draina naprawdę bym trzymał tylko dla nich, to chyba nie ma sensu, bo Inscription of Ruin już ma ten efekt, a jest po prostu znacznie lepszą kartą i tak.
To jest jedyne, co mieli przeciwnika. Tu discard dwóch, no jakoś tam grób powiększa, ale jeśli nie rzucam tego z kickera, to to nie jest podstawowy mode. Raczej removal jest podstawowym modem dla mnie. I tak poza tym to ja nie mielę przeciwnika. Nawet tu jest niby antykombo nawet, bo exiluję jakieś rzeczy z grobu przeciwnika, co mi tylko przeszkadza właśnie, ale to raczej też obetnę tak naprawdę ostatecznie. Więc powiedzmy, że obcinam Shadow's Verdict, Spare Supplies, to. No i tak naprawdę dochodzę mniej więcej do tego, co bym chciał, czyli tam trochę kreatur, które mi się nie podobają, ale wspierają synergię na party i trochę mocnych kart z tym i właśnie obcinam jednego landa i Umara Wizard jest liczony jako land i wydaje się to mieć sens, no trochę drogi ten deck, 3,5 w końcu wyszedł średni koszt, no ale tak, to powinno być zwykle tańsze, skoro każdy mój crit ma typ party, to powinno być tańsze. No i tyle. Też mam jakieś kickery tutaj jeden i tutaj drugi. Karty, które fajnie jest zagrać z kickerem, tak? To może mniej się muszę na to spinać, bo removal w czas albo nawet Mind Rot nie jest zły, ale zdecydowanie to jakiś status bliżej bomby osiąga, jeżeli właśnie za 7 mana rzucę, więc no jest trochę tak drogo, no i to może być powód, żeby z jedną jeszcze kartę inną obciąć i grać na 17 landów plus Umara Wizarda, a nie 16 landów plus ten Umara Skyfos. Tylko że trochę nie ma co, no właśnie musiałbym coś z typem party wywalać lub removala już, lub Into the Roil, no.
No raczej po prostu bym z jednego kritka musiał obciąć, no bo te tu są trochę takie właśnie zapchaj dziury, grane tylko dlatego, że mają typ party, ale 17 landów to nie jest tak źle, żebym coś takiego miał. No to właśnie to połowiczne obcięcie kritka to jest traktowanie tego wizarda jako landa po prostu i chyba na tym poprzestanę, więc mam 15 do 9. Into the Roil z kickerem wymaga podwójnej niebieskiej. 15 do 9, ale ten Thief jest podwójnie liczony. A podwójnej czarnej to wymaga i potrójnej czarnej wymaga to z kickerem, więc no generalnie no myślę, że chyba tak. Licząc właśnie to jeszcze jako landa. Ale nie wiem, no jeszcze się zastanowię, może jednak ta bardziej wyrównana opcja 9 swampów to nie jest tak mało, no jednak tu tych podwójnych kosztów nie mam tak dużo, w niebieskich kart jest sporo mniej, ale tak naprawdę wśród tych tańszych jest gęstość sporo większa, więc jednak chciałbym je na czas zagrywać jakby coś. Więc. No myślę, że tak zostawimy. Dobra, to za chwilę pewnie zacznę pierwszą grę.